Witam Państwa serdecznie dzisiaj na moim kanale. Witam wszystkich byków. Na pewno czekacie. Cieszę się, nagrywamy dla Was właśnie taki odcinek na ten tydzień, żebyście wiedzieli, co zrobić, jak sobie w życiu tutaj poradzić. Być może będzie jakaś dobra wskazówka. Cieszę się, że jesteście, jest Was coraz więcej, także jest mi miło. Osoby, które mnie nie subskrybują, to zapraszam oczywiście do subskrypcji. No a jeśli się podoba, zostawcie lajka, napiszcie coś w komentarzu, być może jest coś, co chcielibyście usłyszeć, to oczywiście wtedy też Wam powiem. Rozłożę podług tego karty, dzisiaj będzie też dla 50+. No i pozdrawiam oczywiście Teresę, która mnie słucha i taką piękną bluzeczkę mi dała. Więc dziękuję ślicznie. Zobaczymy, co tutaj jest najpierw dla wszystkich 50+ pod znaku byka. Zobaczymy ogólnie w tym tygodniu, jak to tu wygląda. Na pewno tu jest pokazany przy Was planowany jakiś wyjazd. Widać też w kartach, że troszkę będzie przeszkód. Niektórzy z Was będą mieli jakieś badania lekarskie. Widać, że wyniki będą zadowalające, więc jeśli się czegoś obawiacie, to tu mogę rozwiać te wątpliwości. Ale widać też, że jeśli będziecie chcieli wyjechać gdzieś, podjechać albo nawet przejechać się na jakąś taką małą podróż typu, że dziś pojedziecie, na drugi dzień wracacie, to tu jest pokazane, że coś będzie stało na przeszkodzie, więc pomyślcie, czy dobrze zrealizujecie to, czy to będzie odpowiedni termin, czy to odpowiednie miejsce. Zawsze możecie coś zmienić, jeśli jest to możliwe. W każdym bądź razie przeszkodą się nie przejmujcie, bo będzie przeszkoda do pokonania. Jak wcześniej o takiej przeszkodzie wiecie, no to wtedy możecie sobie wcześniej z tym poradzić. Tu jest pokazany też sąd, więc niektórzy z Was, którzy mają jakieś sprawy sądowe, to widać w kartach, że też to, co chcecie, osiągniecie względem tego i to się liczy też jako sprawy urzędowe, jakieś decyzje finansowe, więc jest pokazane, że wszystko jest po Waszej stronie, po Waszej myśli, więc sytuacja finansowa w tym tygodniu dla Was też będzie taka rewelacyjna, dobra. Zobaczymy, co ogólnie będzie w tym tygodniu dla Was wszystkich. Zobaczymy tutaj, co karty nam pokażą.
Ogólnie widać przyjazd gości i tu jest pokazane, że musicie uważać, jeśli nie chcecie jakichś nieprzewidzianych gości, to trzeba po prostu porozmawiać, jaki macie czas, bo tu jest pokazany problem. Goście przyjadą, będziecie się cieszyć, ale troszkę to skomplikuje wasze sprawy prywatne, więc warto o tym rozmawiać. Jest pokazane, że u wielu z Was jakiś będzie wybór pomiędzy dwoma mężczyznami, więc i to może dotyczyć miłości, ale również może to dotyczyć zupełnie też innych spraw, które być może dla Was są ważne, gdzie będzie taki wybór musiał być dokonany. Widać, że związek, miłość w tym tygodniu dla Was będzie miała istotne znaczenie. Więc tu jest pokazane, że na to trzeba jak najbardziej zwrócić uwagę. Widać, że ogólnie Wasze sprawy zawodowe czy finansowe nie są pokazane, że cokolwiek się zmieni, ale zawsze macie wpływ na to, żeby tutaj coś zmienić, bo niektórzy z Was czasem myślą, że czegoś się nie da, czegoś nie można, bo coś będzie stało na przeszkodzie. Tu jest pokazane, że nie powinniście zasypiać, tylko myśleć o tym, co będzie następnego dnia, bo to nie jest tak, że ktoś na przykład czegoś nie widzi. To można zobaczyć, tylko po prostu trzeba się dobrze przyjrzeć swojemu życiu. Dobrze. Teraz zobaczymy, co będzie ważnego. Ważne zdarzenie, zdarzenia nawet w tym tygodniu dla wszystkich 50+. Zobaczymy. Powinniście sami podejmować jakieś decyzje. Te ważne zdarzenia, to tu dla wszystkich 50+ jest pokazane, że kwestia finansowa powinna być, wszystkie kwestie finansowe załatwione dla siebie. Pieniądze zatrzymać dla siebie, nie rozdawać. Tu jest pokazane, że nie będzie to dla Was korzystne, jeśli chodzi o ten czas. Karty też tutaj określają, że należałoby zastanowić się, czy warto po prostu stawiać na swoim, nie upierać się przy swoich decyzjach. Jest pokazane, że samotnie i samodzielnie powinniście podejmować decyzje o swoim życiu. Jest pokazane, że jeśli będziecie takie decyzje podejmować w porozumieniu z kimś, kto jest Wam bardzo bliski, to będzie Wam ciężko podjąć taką decyzję i żeby ona była też prawidłową decyzją, bo od tego też przecież bardzo dużo zależy.
Zobaczymy jakieś ważne zdarzenie dla wszystkich Was tutaj spod znaku byka. Zobaczymy, co tutaj ważnego. Jeszcze karty pokażą. Na pewno kwestie finansowe. Tu są pokazane, że ważne zdarzenie, otrzymanie pieniędzy, które się należą, więc jeśli o coś się staracie, to jak najbardziej ta sytuacja będzie miała miejsce. I po Waszej myśli uważajcie, bo jest karta diabła, czyli ktoś będzie chciał Wam przeszkodzić, zabrać, oszukać i radziłabym uważać tutaj, żeby nie dać się zwieść jakimś inwestycjom nieprzewidzianym albo czymś, co jest czasami nieprawne, bo tu jest sąd pokazany i też również czymś, co nie będzie dla Was przynosiło żadnych efektów. Jest tutaj też pokazane na to ważne zdarzenie, że na pewno będziecie wiedzieli, w jaki sposób rozplanować swój plan, jeśli chodzi o swoje życie dalsze, to co będzie za kilka miesięcy. Więc widać, że podejmiecie takie decyzje, które będą być może ważnym planem w Waszym życiu. Zobaczymy, na co musicie uważać. Coś, co może być jakąś przeszkodą, kłopotem. Dla wszystkich 50+. Zobaczymy. I uważać, tu jest pokazane na jakieś uroczystości, spotkania, jeśli chodzi o ten tydzień, ale takie nie spotkania, tu przyjść na kawę do koleżanki, czy tam po prostu mężczyźni się spotykają w celach tam jakichś rozmów, załatwiań. Tu jest pokazane, że to musi być jakaś uroczystość, więc jeśli jest uroczystość, przemyślcie, czy warto się tam pojawić, albo trzeba się do tego przygotować, bo osoby, które tam będą, niekoniecznie będą Wam sprzyjać. I zobaczymy dla wszystkich, na co uważać. To tu jest pokazane uważać na inwestycje wszelkie, bo wszelkie inwestycje finansowe mogą być nietrafione w tym tygodniu. Tak jak było wcześniej ostrzeżenie, jeśli chodzi o wcześniejszy tutaj rozkład dla Was. Zobaczymy teraz, co będzie w miłości dla wszystkich. Zobaczymy dla niej, potem dla niego, no i dla singli, dla wszystkich byków. Więc zobaczymy, co tutaj będzie w miłości. Ogólnie dla wszystkich, dla kobiet. I tu karty pokazują jak najbardziej, że to będzie taki czas, kiedy trzeba będzie podjąć radykalne decyzje. Nie można zasypiać w swoim związku. Trzeba się troszkę czasem pobudzić, żeby zobaczyć też reakcję partnera, dlatego że wasza relacja może pójść w tak zwane uśpienie i nie będziecie mogli zrealizować tego, co potrzebujecie.
A czasem potrzeba kawy, potrzeba też podnieść ciśnienie, no wiadomo, tylko się nie kłócić. <laughs> Zobaczymy, co dla niego tutaj w kartach będzie. Dla niego tu jest pokazane, że przede wszystkim powinniście spędzić więcej czasu, ale poza domem. Tu jest pokazane, że brakuje Wam takiej romantyczności w relacji. I warto by było coś takiego zorganizować. Widać, że czas we dwoje dla Was jest dobrym czasem, kiedy będziecie mogli ze sobą też porozmawiać, rozwiązać też jakieś problemy, konflikty. <clears throat> Dlatego, że nierozwiązanie wszelkich spraw potem prowadzi do niepotrzebnych kłótni albo niepotrzebnych jakichś myśli. Tworzycie potem jakieś filmy sobie, które nie są w ogóle zgodne z prawdą. Zobaczymy, co teraz będzie dla singli. I tu jest pokazane, że musicie uważać, bo w tym tygodniu możecie poznać kogoś, ale ta osoba będzie zajęta, będzie inna osoba w jej czy w jego życiu i widać, że możecie zostać narażeni na oszustwo. Niekoniecznie u wszystkich tak musi być, ale macie takie tutaj ostrzeżenie, jeśli chodzi o miłość, o sprawy uczuciowe, żeby na to zwrócić uwagę. Zobaczymy teraz w kartach kwiatowych przesłanie na tydzień dla wszystkich 50+. Zobaczymy, co tu będzie. Bardzo musicie zwrócić uwagę na Wasze relacje i harmonie rodzinne, nie tylko relacje życiowe, czy z partnerem, partnerką, ale też relacje harmonii rodzinnej, więc to jest dla Was dosyć ważne, nawet powiedziałabym najważniejsze, więc na to powinniście zwrócić uwagę, takie macie przesłanie. A zobaczymy, co tutaj wyjdzie nam dla wszystkich, takie przesłanie na ten tydzień. I tu jest pokazane, że Wasze życie jest dla Was bardzo pomocne. Dostajecie znaki czasami od losu, na które nie zwracacie uwagi i te znaki powodują to, że wiecie, jakie decyzje podjąć, ale wahacie się, więc nie powinniście wahać się i powinniście wziąć to pod uwagę, że pierwsza myśl jest najlepsza. Więc na to zwróćcie uwagę. Myślę, że to, co tutaj Wam powiedziałam, to jest dość pomocne, abyście mogli ten tydzień fajnie przeżyć, spokojnie. No i oczywiście, jeśli chcecie taki dla siebie rozkład indywidualny, to zapraszam do mnie na stronę, będzie link pod filmem, więc jak najbardziej możecie z tego skorzystać. A tymczasem pozdrawiam i dziękuję ślicznie za uwagę. Do usłyszenia.